Yy, czekaj, ja, ja bym się trochę...
Ta jedna wędka jest na, na słodko.
Ja bym tam dał na, na śmierdząco, bo odwiedził nas wczoraj kolega Jasiu, tak? Jasiu ma, Jasiu, no i mówił, że czym bardziej śmierdzi, tym lepiej.
Jasiu z Miastka, tak, on tutaj często bywa. To znaczy teoretycznie my w niedzielę będzie...
Znaczy jego, jego zdaniem, nie?
W niedzielę to my będziemy śmierdzieć. A czy to będzie lepiej? <laughs> Chyba że się umyjemy.
No wody mamy dosyć.
Słuchaj, mi się wydaje, że dlaczego, dla, dlaczego czym bardziej, czym śmierdziej, mi się wydaje, że z powodu tego dna.
Zobacz.
To jest muliste, dużo roślinności, woda jest dwadzieścia stopni chyba niecałe ma w tej chwili.
Dokładnie. Mhm. To Fox wymyślił kartki na tym i które odpadają.
No to jest nazwis, imię i nazwisko. Nie, no wiesz, no. Wy, można im wybaczyć. Ale szczelne są pojemniki, nie?
Słuchaj, ja bym dał, bo ja będę robił tak, ja sobie identycznie tak jak ty. Ty dasz z jednej strony wyspy, ja dam z drugiej strony wyspy i zrobimy bałwan, dwa podwójne, bałwanek, ale z dwóch pływaków.
No. Zły, no dobrze.
Podniesiemy wyżej, co?
Mhm, dobra.
Ja będę dawał na pewno jeden z tych dwóch. To jest muszla albo squid. I mocno zadipujemy to. Mi się tak wydaje, no ciul, spróbujemy, nie?
No zresztą, zresztą ten pierwszy karp był Mota S K trzydzieści, leżała przez dwa dni w tym dipie, nie? Ten S K trzydzieści dip to taki bardziej mi się wydaje, to jest olej taki łososiowy, coś takiego, ale i zobacz, i wy...
No, no.
zresztą w ogóle wyjmując po dwunastu czternastu godzinach, ta kulka pachnie takim lekkim mułem, ale to nie jest, to nie znaczy, że to jest źle. Pachnie naturalną wodą. Wtedy, tak, i wtedy nawet te większe karpie są mniej ostrożne, bo to wiesz.
Przejmuję zapach.
No ale ja, Janek z Miastka tu często bywa, to, to, to wie co mówi Jasiu.
Jasiu.
Jasiu, Janek, no.
Jasiu czy Janek? Bo ja nie pamiętam.
Jasiu i Janek to chyba bez różnicy.
Mm.
Taki był zmęczony.
Tak? Nie, po prostu nie, nie przykułem dużej uwagi, jak się przedstawiał. <laughs> e, ale fajny, fajny facet, podobał mi się.
Nie, słuchaj.
Żeśmy sobie tu sześć godzin wczoraj pogadali. Bardzo przyjemnie.
No ja tam gustuję w kobietach, ale też tak trochę mi się podobał.
Łosoś, albo może łosoś? Czekaj.
Wojtek, to jest...
I biokraba. Tego Fresh Fisha osiemnastkę podepnę piętnastką biokrabem, obydwa pływaki, dziesięć centymetrów nad dnem. To jest moja taktyka na tą wędkę.
Ja jeszcze z Jankiem czy z Jasiem rozmawiałem, to on gustuje się, zgadnij w czym.
Nie zobaczę.
W jakich kulkach, nie?
W blondynkach?
No przeważnie, w blondynach.
<laughs> Ja wolę brunetki.
Słuchajcie, gustuje się, gustuje się w tej firmie.
To zamykamy.
Podobno dobrze zdaje egzamin tutaj kulka Sisimur. Pływak, ja oczywiście daję...
Nigdy, nigdy tego nie używałem.
Kupiłem specjalnie na tą wodę i powiem ci, że jesteśmy tutaj dwa dni, jeszcze ani razu tego nie założyłem, nie? Ale, ale wiesz co, dlatego, że ja jeszcze bym z tego musiał dip kupić, żeby mocno za...
Ale podobne jest do Fresh Fisha.
Podobna, nie? No mają.
No.
No.
I też ona, chyba ta nawet jest bardziej neutralna, ale minimalne ciężarki, ona bardzo fajnie powoli tonie, nie?
Zobacz, bardzo podobne są.
Nie, nie, no to...
No dynamit base to dynamit base, nie? Wiesz no, karpiarz to już w ogóle jest szajbnięty. Wącha wszystko, co, a co najbardziej śmierdzi, to bardziej mu się to podoba, nie?
Tylko rodzina goni.
Wiesz, co jest najgorsze w karpiarzach?
Mm.
Wszystkich? No nie wszystkich, przepraszam, nie wszystkich, tylko w większości, w większości w sześćdziesięciu procentach, że pojedzie nad wodę i na to złapie, no bo akurat to założy na haczyk i na to złapie, no trafem dziwnym, może nie dziwnym, ale na to złapie, to to jest dobre.
Każdy ma schrzaniony zwęch.
A jak pojedzie nad wodę za dwa tygodnie i założy co innego i przez pierwszą noc na to nie złapie, to znaczy, że to już jest złe.
To jest B.
I bardzo dużo ludzi, kar-, kar-, karpiarzy tak myśli, tak, taką sobie gdzieś tam w głowie układa teorię, że miał to zarzucone dwa trzy dni, ale nie, nie patrzy, czy była zła pogoda, że warunki były niesprzyjające, ryba nie żerowała i, i na to nie wzięło, to, to jest złe.
To jest...
A znowu, rozumiesz mnie?
No ale tak, ale, ale zauważyłeś, że każdy karpiarz, w każdym razie ja widzę, że ty, widzę, że i Grzesiu, że my mamy swoje ulubione zapachy, swoje ulubione kulki, które testujemy inaczej, łowimy na każdej wodzie. Jedna zdaje na tej wodzie, a na druga na tej wodzie, nie? Ale zawsze w pudełku naszym jest yy, te dwa, trzy zapachy i one nigdy nie giną, topowe, nie?
Topowe.
A później resztę my kombinujemy.
Tak.
Ale u, pa, pamiętam taki przypadek, byłem gdzieś przy Pyrzycach yy, u siebie na takim jeziorku, on to jest zalew nazywany, i żeśmy siedzieli dwa dni, tam jakieś dwa karpie żeśmy złapali i wiadomo, jak się szczela z rury czy, czy, czy z procy, nie, to zawsze jakaś tam kulka w krzaki zleci, nie?
Mhm.
No myśmy pojechali do domu, a te kulki to takie, wiesz, zeschnięte jak beton, bo to już chyba schły przez miesiąc, kurczę, na, na wsiadce, nie? Facet przyjechał miejscowy, podniósł kulkę, no to co trzeba zrobić, nie? Wziął, kurczę, przywiązał do włosa, rzucił, mówi jedenaście kilo karpia, nie? Świętej pamięci został złowiony.
Za-, zadipować ci już?
Tak.
One muszą z parę godzin poleżeć, żeby tak wchłonęły porządnie, nie? Zresztą ja jednego bałwanka położyłem, tego co pokazywaliśmy z Solara, nie? Właśnie przy tych grążelach. Ale wy bardzo wysoko będziecie podnosić?
No to jakieś dziesięć centymetrów, tak myślę.
No to ja trochę mniej, ja na długość haczyka i tam centymetr więcej.
Wiesz co, bo chcę zrobić coś takiego, że wiem, że ta ryba teraz nie żeruje. Ona nie zbiera tego pokarmu z dna. I chcę zrobić coś takiego, że ona będzie przepływać, bo ona tam pływa. Te ryby tam przepływają i ona się tym zainteresuje, ona z ciekawości to wessa. Takim instynktem karpiowym, wiesz.
Albo z ciekawości, albo z, z, Bo też, jeżeli mała, mała ryba żeruje, to ona z łapczywości potrafi to dziabnąć, nie?
Zainteresowany.
Tak. A zresztą, tak jak już y, widziałeś, że nie bierze, nie? To ta pierwsza moja wywózka to była przeciwieństwo, nie? Bo tak się śmiałeś, że troszeczkę podsypałem więcej, ale to były pokruszone kulki.
No.
Widzieliście, jak płotki chodzą?
Chodzą, chodzą.
Jeżeli te kulki położysz w, w okręgu dziesięć do dwudziestu centymetrów, to ta płoć to wszystko <laughs> rozwali w metrze, kurczę, nie?
Tak.
To jest coś niesamowitego. Co ciekawe, że, że podobno szczupak jest tutaj duży i sandacza jest tutaj dość dużo, ale jednak te, te płotki się roz, rozmnożyło się tego mnóstwo.
No jest tutaj. Białorybu jest bardzo dużo, nie?
Dużo, dużo.
No, no tak.
To co, Grzesiek, poczekamy z dwie trzy godzinki, niech się zadipuje i zrobimy, wywieziemy po jednej wędce tam w te...
Nie się, nie się zalipuje i... No, tak. Z jednej i z drugiej strony, no.
Tam w te... Tak.
No.
I zobaczymy.
No jest szesnasta, tak żebyście to, to zrobili przed osiemnastą, bo już później ma być cisza,
Cisza.
Cisza, spokój.
spokój, nie? Żeśmy wczoraj trochę narozrabiali, może dlatego w tej nocy nic się nie działo, nie?
Przepraszam bardzo, ale ty dzisiaj wywoziłeś trzy wędki i zrobiłeś większy bałagan w wodzie niż my.
Przepraszam, ja to zrobiłem dla, ja to
<laughs> Tak?
Celowo.
I proszę.
zrobiłem dla dobra filmu, przepraszam. <laughs> Słuchajcie, przyznaję się, rzeczywiście założyłem kulki, które bardzo szybko pracują i z mojego doświadczenia wytrzymywały gdzieś osiemnaście siedemnaście godzin. Wyjąłem i te niektóre pływaki nie było. Tylko że to nie jest powiedziane, bo jak ściągałem, to trochę się zielsko czepiło, czy nie spadły, nie?
Nie spadło, no, no.
Ale tak jak już wywoziłem, wywoziłem, to ja muszę wiedzieć. Muszę wiedzieć na sto procent, że jest kulka, że jest dobrze położona i ja się w tej chwili dobrze czuję.
Że tam jest.
I mam nadzieję, że ten karp, który weźmie, też się będzie dobrze czuł. Jak będziemy go ważyć.
Jak, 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 jak on spojrzy na ciebie.
Znaczy myślę, że przez pierwszą minutę on nie będzie się dobrze czuł. <laughs>
<laughs> Dostałem zadyszki drobnej.
No nie, no.
E, właśnie chciałem y, powiedzieć o tym, bo zapomniałem. Y, jest wiata tutaj na Barducie, fajna taka, tu na duży, przy dużym pomoście, można sobie tutaj usiąść. Zadaszona, tutaj sobie jemy śniadanko, obiad, kolację.
Duży stół.
Radyjko gra, o, jest fajnie, pada, nic nam nie napada.
Szum wody, bo potoczek ładny płynie z czystą wodą.
No, tu obok nas, tak, tu za kamerą płynie strumień z gór, z góry tutejszej.
No.
Jest rewelacyjny, rewelacyjna atmosfera.
No dobra, i co? Już położyłeś? W tym samym miejscu, co było?
No położyłem, wiesz, kurde. Pięć karpi tam widziałem teraz w zatoce.
No mówiłeś przez walkie-talkie, że kurczę, i mówiłeś, że dużo bombli jest, nie?
No i bombli tam jest woda zamulona, widać, że one tam żerują.
No żerują, tylko cholera nie nasze biorą.
Nie nasze biorą.
No.
Widzisz, branie było, zestaw był przesunięty o dobre dwadzieścia metrów. Kamienia nie było.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Nie wiem, dlaczego ta ryba się nie zapięła.
I, i, informacja, proszę Państwa, w nocy, nie, nad ranem było jedno piknięcie, żeśmy to za przeproszeniem, brzydko mówiąc, olali. I okazało się, ale od razu ostrzegał, lało całą noc. Całą noc lało, wędki mokre, plecionka mokra. U Wojtka było branie na prawą wędkę, było jedno pik, opadnięcie, myśmy to za przeproszeniem, jak mówiłem, zlekceważyli, to będzie lepiej, bo no wiatr, deszcz i tak dalej, i tak dalej.
Zlekceważyli.
Okazało się, że było branie. Karp chwycił kuleczkę, tak żeśmy, tak, tak my, tak myślimy, nie? E, odpiął się z kamienia gumka, kamień spadł, cofnął się dwa, trzy, cztery metry, no nie oszukujmy się, hangerek dwadzieścia metrów, tak?
No kamień spadł, tak, kamień spadł. dwadzieścia metrów. Ja to wyciągnąłem dwadzieścia metrów od...
A, bo to mi się wydawało, że to jest jeszcze te, jeszcze, że, że to bliżej. Hangerek jest troszkę lekki. No teraz działa, nie? Hangerek był troszkę lekki. On tylko zareagował, a po drodze dość mnóstwo roślinności było na, na, na plecionce i to mogło spowodować, że plecionka się nie cofnęła.
No tam się zrobił luz, ale tutaj nie było żad- prawie żadnej reakcji.
Mhm. I jeszcze ciekawe, ty mówiłeś, że tam były spławy, a może to nie był karp, który się przyczepił ciebie i zareagował w ten sposób i wyskoczył i odpiął się?
Może być, no trudno teraz w, mi to wymyśleć, nie? No ale... No położyłem w tym samym miejscu, co było, wsypałem dwie garści kulek, no i czekamy.
Mhm. No przestało wreszcie padać. Zobaczcie, jak my jesteśmy ubrani, nie? Tak zwane kondony.
A miało, <laughs> cały tydzień miała być ładna pogoda.
Piękna pogoda.
No jest ładna pogoda. Słuchaj, wolę to, jakby miało tutaj trzydzieści stopni, byśmy się ugotowali. Teraz mamy większą szansę, że coś złowimy.
To była patelnia, no.
Tylko chciałbym, żeby przestało padać, żeby, żeby było tak jak teraz, ale bez deszczu, no.
No już jest, widać, że coś tu się przyjaśnia.
No będzie fajnie, kurczę.
Miejmy nadzieję, że będzie w porządku, że będzie dobrze.
No ja też jeszcze spróbuję, spróbuję, bo, bo wczoraj miałem też brań, branie, wczoraj miałem cofnięcie, też zobaczę tą kulkę, nie?
Druga nocka i nul.
No i na razie cisza, kurczę, nie?
No, czekamy.
Czekamy.
No ale coś zaczyna się dziać.
Ale jaja.
Także mamy pierwsze branie, panowie. Będzie ciężko, płyniemy.
Ale, ale panika, dawaj tutaj.
<laughs>
Aha. Ale pa... I ty. Trzymaj go napiętego cały czas. Skakuj.
Kopnie.
Jesteś? Jesteś?
Trzymajcie kciuki! Będzie ciężko. <laughs>
Tu jechać, tu.
Jedziemy tym korytarzem, żeby wiesz.
Z tą rybą się ciężko wiosłuje, a silnik ten plącze się te liście. Słuchaj, nie jest duży.
Nieduży?
Ale jest pierwszy. Nie, drugi.
Wierzyłem w tą, wierzyłem w tą zatokę, a ty mówiłeś, że
To akurat na patelę.
Mów głośniej.
Na patelę.
osiem dzwonków.
Co?
osiem dzwonków.
Osiem dzwonków.
Że pi, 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 pi.
Dobrze, koledzy.
Ale jaja, ty, wyszliśmy do, wyszliśmy do wędki, która pokazywała, że jest słaba bateria.
Jest sukces.
Kurczę, ty. Ja widziałem, jak szczytówka się wygięła normalnie.
Weź mi wędkę i wiesz co, weź ten sznurek, trzymaj. Jak opanujesz to wszystko na raz.
Ty wysiądź, yy, ja przytrzymam, wysiądź. Trzeba będzie matę przyszykować.
Mały.
Poczekaj.
To ma dwadzieścia osiem kilo.
Dolna warga zapięta.
Słuchaj,
Ale jak leciutko zapięty, ja pierdzielę.
wcale nie jest taki mały.
No około siedem, osiem.
Co ty gadasz?
No, przyłaź.
Mistrzu.
Wypinaj. Młody człowieku, wyhaczaj tą rybkę, żeby się męczyła.
Wiesz co, y, pociągniesz mi podbierak, ja go podniosę do góry.
Myślałem, że wyhaczysz.
Mm, Okej, dziękuję. Zobaczmy, jak był zapięty. Dolna warga.
Czekaj, przybliżę, co mogę? Zobaczymy.
No pewnie.
Uwaga, powolutku. Ty, nie był mocno przypięty.
Zapięty.
Nie, na wylot ma, zobacz.
Tak, ale zau-, zauwa-, nie, ale mocno się trzymał.
Podwójnie się zabił.
No.
No tak sobie.
O, Bartek jedzie.
O, akurat się zrobił tutaj nam y, tak zwany fikołek na haczyku. Ale zestaw wyglądał tak. Zestaw wywiozłem trzy godziny temu. Widziałem karpie wygrzewające się tam w zatoce. pięćdziesiąt kulek na zestaw. Po trzech godzinach udało się. Pierwsza ryba.
Udało ci się, młody żołnierzu, dzięki nam, starej gwardii.
Od razu pokażemy. Tak?
Mhm.
To nie branie.
Alarm. Będziemy ją ważyć? Zważymy, nie?
Może tak to wygląda. Właśnie przyjechał do nas właściciel łowiska Bartek. Ja akurat się
Szary, szarika masz z boku.
akurat się udało pierwszą rybkę złowić. Tak to wygląda. Zważymy?
Tak, ważymy.
A masz baterowa?
Czekaj, niech woda wypłynie.
Ile macie ryb? Ile synek?
Dwie dopiero.
No puść.
Nic nie mówię. Macie dwie, no skoro ostatnio byliśmy nic, nawet nie było.
Daj mu nagrać. Dziewięć?
Dziewięć.
E, e, czekaj.
Nie ma dziewięć. Dziewięć. Osiem.
Przybliża, przybliżę ci, zobaczymy.
Osiem dziewięćset osiemdziesiąt.
Osiem osiemset, no.
Osiem osiemset.
Jest, okej.
I patrz, tutaj spod tych. Spod jeża?
Mm, tak, z prawa strona zatoki.
Koniec zatoki.
Ten cypel, no.
Jeżyna, no. Pamiętam, co miał ten?
Nie, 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 nie.
Yy, Witek? Nie, nie. Tamta jest dużo wyższa. Ty weź tamtą ściągnij, kurczę.
No Wojtuś.
Pójdę boso. <laughs>